Siemanko widzowie, czwartek jest, pogoda bardzo zacna. Popadało co prawda wczoraj w nocy, ale i mokro jest, aż konkret jeszcze nie zdążył wyschnąć. Ale ja lubię takie lekko wilgotne klimaty, zwłaszcza że mam non-stop wilgoć w nosie. Czuję się już troszeczkę lepiej, chociaż dzisiaj też jak wstawałam, to, to tak ciężko było, nie? Było ciężko. Ja mam, nie wiem, chyba jakiś po prostu wirus mnie chwycił i ja mam po prostu poranki takie, że z całej nocy, jakby wam to powiedzieć, żeby was nie obrzydzić. Muszę, muszę to zrzucić balast, o. Pączkowi zmieniłam szelki, bo tych się tak nie boję, że ona wyskoczy, jakby chciała, nie wiem, się szarpnąć czy coś. Chyba to są te, co mi ktoś, któryś z was, któryś z was, któryś, no tak, dobrze, z was widzów polecał jakiś guard. Zobaczyłam sobie, które to są. Mówię, no przecież mam takie. Zobaczymy. W ogóle to są szelki, zobaczcie. Kulki. Chodźcie, chodźcie. Zobaczcie, co to są za szelki, nie? Nie wiem, czy to widać. Tu, tu mają y, napis, chodź. Kulka. Jeszcze, jeszcze od czasów, jak w Polsce mieszkaliśmy, mam je. Chyba na Allegro kupiłam nawet. I tam była możliwość wyszycia na szelkach imienia. Więc skorzystałam. Ale żałuję, że dałam przez Q, a nie K, bo oni tu w Hiszpanii tego nie będą mieli przeczytać za bardzo. Im się Q to jak bardziej jak keco. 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 Bardziej Q, Q, tak mówią. Więc nie wiem, jak będą, jak to zobaczą, nie wiem, jak to Hiszpan przeczyta. No. Dobra, cisnę na studio. Przemek szedł dużo prędzej niż ja, bo on musi też dużo prędzej niż ja wrócić do domu, bo o siedemnastej elektryk przychodzi coś tam naprawiać. Mam taką, yy, czy ja wiem, czy można to nazwać sytuacją. Tak mam, że nie mogę, na przykład jak w sobotę naparzam ostro, wiecie, ze sprzątaniem, to nie mogę w, w tym samym czasie i gotować, i prać, i suszyć, bo wywala korki, nie? <clears throat> Może jeszcze na jeden palnik tak, ale jak coś już takiego grubszego gotuję na trzy palniki, oj, zapomnij, trzy palniki, pralka, suszarka, no cały czas y, terma chodzi, nie? Boj, boiler się nazywa?
I co tam jeszcze jest cały czas w prądzie? Hmm. Sobie próbuję jakoś i to... Nie, chyba już więcej nic nie ma. No wiadomo, Xbox obydwa, ale tam nie pobierają chyba dużo, jak są w stanie spoczynku. Więc no dzisiaj ma przyjść to... Chyba, chyba o to chodzi. Bo coś tam posłuchałam, jak Przemek rozmawiał z Ulisesem, tak zarządcą tego mieszkania. Może o to chodzi, może to się da jakoś naprawić. W każdym razie Przemek musi wrócić o piątej, dlatego wyszedł... Oj, czerwone kulka. Dlatego też wyszedł prędzej. No ja dopiero o trzeciej zaczynam live'a, więc dwie godziny raczej... Znaczy dałabym radę spokojnie i w godzinę skończyć live'a. Nawet prędzej, bo mam dzisiaj trzy paznokcie do zrobienia. Jakbym w ogóle miała wyrąbane na widzów i z nim nie gadała, tylko robiła paznokcie, to ja za godzinę goodbye, nie? Im mówię. <laughs> Ktoś powie, a tak gadasz, y, sprawdźmy to. No ale nie kosztem widzów. Ja sobie zrobiłam sama paznokcie w... Jak w Drillo byłam w Wodzisławiu. Nikt mi nie przeszkadzał, nikogo tam też nie było, bo o tej porze ja byłam wieczorem, tam o tej porze nikogo nie ma. No i szybko zrobiłam bardzo sobie lewą rękę chyba półtorej godziny, nie? Taką odnowę. Jedną, wiadomo, jak się robi lewą ręką i jedną rękę, to troszeczkę dłużej to wszystko wychodzi, niż jak dłużej na jedną rękę się przeznacza, jak się ten czas przedzieli, niż jakby się dwie ręce robiło na raz, nie? Poza tym jak się samemu robi rękę, to wiecie, jak się ręka dziewięćdziesiąt sekund utwardza w lampie, nie ręka, a żel na lampie, no to w te dziewięćdziesiąt sekund nie możemy robić, a jak robimy klientowi rękę, no to dziewięćdziesiąt sekund to już mamy drugą zrobioną, nie? I możemy ją włożyć do lampy. No. Dobra, piękna pogoda, wiosna się zaczyna, w sumie większej różnicy nie ma, jak to tu wszystko wygląda. Przez cały rok praktycznie tak samo, po prostu przez zimę trochę częściej pada. I tyle. Kąpać się można moim zdaniem cały rok, bo to też często pytacie. I, i na Fuercie się pytacie, czy można się kąpać. Tam będzie w styczniu, w lutym. To ja się kąpałam. Nie wiem, to chyba zależy, to jest kwestia indywidualna. Dla mnie ta woda jest zawsze lodowata na początku, a już po minucie jest świetna, więc zależy, jaki kto ma system wchodzenia do, do oceanu. Tak idzie ten mały pieron. Tak idzie elegancko. Spoko są te szelki. A czuję, że nie ona się nie wyśli... Co to ma być? Czuję, że się serio nie wyśli... Czekaj. Nie wyślizgnie z nich. <clears throat> Takie są pewniejsze. Czyli są, są mniej... O, zielone. Chodź, chodź.
Jakby to powiedzieć, są bezpieczniejsze? Tego nie wiem. W sensie w noszeniu, że tam nic nie uciskają. Możecie się wypowiedzieć na temat szelków. Daję wam tutaj pole na dole w komentarzach, jakie macie doświadczenia, skąd czerpiecie informacje na temat szelek do piesków. Ja wiem, że na pewno bym smyczy kulce w życiu nie, nie dała na szyję, bo to jest miażdżenie szyi moim zdaniem, taki na chłopski rozum, logicznie myśląc. Ale takie szelki, podnóżki na klatce piersiowej, hmm, nie wiem. Chyba, chyba mniejsze zło, nie? Niż duszenie psa y, o szyję. Dobra, studio jest już zaraz zakasaczona. Proszę Państwa, idę wyciągnąć Przemka na kawsko. I biorę się za robotę, mam dużo narzędzi do wysterylizowania, zdezynfekowania i tak dalej. Chcę przetestować w moim autoklawie, jak się szczoteczki wielorazowego użytku do sterylizacji, jak, jak się właśnie po tym moim autoklawie będą ym, zachowywać, bo w Enbio super, nic się z nim nie dzieje, nie? Ale ja mam trochę inny ten autoklaw i jak sterylizuję w Enbio yy, szczoty, narzędzia, to się nic nie dzieje z nimi, a ten mój auto, nie wiem, czy to jest kwestia, raczej to nie jest kwestia autoklawu, przypuszczam, że to mimo wszystko jest kwestia tej twardej, obrzydliwej wody <laughs> z Teneryfy. Bo no, no, trzeba spłukać, nie? Zawsze wszystko bieżącą wodą. Ja płuczę destylowaną potem, ale najpierw trzeba bieżącą, nie? No więc... Dobra, wchodzimy. Kulka, wchodzimy. Zaprosiłam go, zgodził się.
Kiedy mnie zaprosiłeś, Edyta?
Na kawsko.
Kiedy było zaproszenie?
Wysyłając ci moją lokalizację. Chodź, Pączek! Ty też! Ty też! Wysłałam ci moją lokalizację i to już było zaproszenie, żebyś wiedział, o której wyjść.
Chcesz używać, chcesz używać, chcesz używać muzyki znanych artystów na YouTubie legalnie?
Oczywiście!
To musisz zapłacić.
Zapłacę. No, no oczywiście, że tak, ej. Chciałam tylko pokazać, że niebo jest bardziej niebieskie, ale może mi to w podglądzie po prostu. Ja tego mogę w podglądzie nie widzieć. Czasami jak to świeci, też nie widać. Więc lubię powiedzieć, no, niebo jest niebieskie, a nie szare. Świeci prosto w twarz słońce, bo jest na takim poziomie, nie? Jest na takim poziomie, jak Hania z Pawłem zawsze koło piętnastej, szesnastej wracali do domu, to też im dosłownie tak w twarz przyświeciło, nie? A jeszcze szli w tą, w tę stronę, nie?
No tęsknię, tęsknię za ziomeczkami, co wam mam powiedzieć? Pytacie się mnie, gdzie Hania, gdzie Paweł, gdzie Hania, gdzie Paweł. Co się to stało, co się to stało? No zawrócili do Polski, no. No i tyle. Nie ma co drążyć tematu. sto, sto dziesięć euro zapłaciłeś?
Wisisz mi sto dziesięć euro.
Dlaczego?
Hola, buenos dias.
No ta pani jest, ona, ona ma słabsze, słabsze ucho chyba ma.
Ona mnie zawsze opluwa. Ona mnie zawsze opluwa.
Gdzie ty chcesz iść, do Versalles czy do Tomekano? Kulka chce do Versalles iść. Kulkę ciągnie tu. Kulka, ona też ma swoje ulubione restauracje, wam powiem.
Biały będziesz miała. Gdzie ty masz mikrofon?
Bardzo dobrze. No tu gadam se blisko, to nie potrzebuję i nie wieje. To nie wyciąg... A, w plecaku. Chodź, Ponczuniu, chodź. Ona chce do Versalles i koniec, nie? Celosa! Celosa!
Hembra también.
Sí, sí.
Qué chiquitilla.
<laughs> Igualmente. Ay, me Ah, cachorrito.
Sí, ella tiene siete mesitos, sí.
Dobra, był mały Maltuś, bał się, szalał. Kulka chciała do niego podejść, a on uciekał, boroczek. Sześć, siedem miesięcy, powiedziała ta pani. Ja nie wiem, co tam nagrywałam, czy to w ogóle było widać.
Temat lamp, który to trochę oplułaś, nie miałeś czasu go zrealizować.
Co, Kulka? Ona nie idzie i koniec.
Temat lamp, który oplułaś, temat lamp, który oplułaś, bo nie miałeś czasu, żeby go zrobić.
To oplułam, czy nie miałam czasu?
AliExpressowych. No oplułaś i nie miałeś czasu. Pojawił się w firmie, którą możemy to mieć na naszym sklepie, jak chcesz.
Najpierw to musi ktoś przetestować. Może Martyna, czy jej się dobrze na tym pracuje.
No, czy nie mamy czasu.
Przecież to nie musi być wszystko pode mnie. Przecież pod Martynę też mogą być produkty i, nie, i, nie, i nieraz takie robimy pod Martynę, bo mamy troszeczkę, zaczynałyśmy tak samo.
Dla mnie by najlepszym rozwiązaniem, wiesz co by było najlepszym rozwiązaniem, gościu? Najlepszym rozwiązaniem, gdyby było dziesięć edyt i żeby każda edyta była ekspertką od innego, innego produktu, innego kształtu.
No, chodź, Kuleczka.
Na przykład od fantazy, od, od, od tych wszystkich konstrukcyjnych French jedna osoba, od akrylowego systemu jedna osoba, od tytanowego systemu jedna osoba, od hybrydowego systemu kolejna osoba.
Od miat, no.
Wyślij C V.
<laughs> Nie, szukamy testerów, bo...
Serio. Nie testerów. Ja potrzebuję osoby takie jak ty, ale faktycznie... Że będą rozwijały jeden system na maksa, że wyciśniemy z tego systemu wszystkie soki. A słyszałaś, będziemy mieli nowe zatyczki do G M D L-a.
Co?
Złote będą, będziemy mieli zatyczki.
Złote.
Zatyczki złote mają spowodować, spowodować to, że materiał, z którego są stworzone...
A nie czarne. Czekaj, zaraz to powiemy, bo auta.
Mikrofon, Edyta.
Zapomniałam w plecaku. Każesz mi nie chodzić z plecakiem.
Wiecie, wiecie jak się Edyta nazywa na moim messengerze?
Zapomniałam. Nie, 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 ja nie zapomniałam plecaka. Tylko ci powiedz...
<laughs>
Co, Kulka? Nie ma wąchania.
Opowiadaj o tych złotych nakrętkach.
Nie skończyłem?
Nie. <coughs> Poczekaj tylko.
Dostałem informację od Daniela, że załatwił złote nakrętki, które mają sprawić to, że już nie będą spadały z naszych pędzelków, bo ten materiał, z którego są, ten materiał, z którego są wykonane, się rozszerza, nie tak jak ten materiał czarny, z którego są wykonane, więc zobaczymy, czy no, przepraszam, czy nam to rozwiąże problem.
Z gładkich pędzelków. Ale chodzi tylko o igłę, nie? Ale o igłę chodzi, bo zresztą nie spada.
Nie wiem, to nie, nie wchodziłem w detale, dostałem tylko taka informacja.
Tylko z igły spada, bo igła jest pokryta farbą, jest gładka.
Ja myślę, że tylko jest igły i to było wiele razy widać. To było nie koloruj Edyta życia.
Znaczy mi tak nie spada, nie? Z tych brązowych, z tych drewnianych. Z igły mi tylko spada. I, i jak chcesz nadziać mocniej, to zdrapujesz farbę.
No bo tam jest ten metalowy, to metalowe, które się ma niby za zadanie zacisnąć ten, ten, żeby się trzymała ta zatyczka tego pędzelka, tego trzpienia, ale no nie działa to tak powinno działać, więc trzeba kombinować inaczej.
Takie coś tam jest, nie? No. Mhm. No. Przechodzimy?
Daniel szukał producentów jakichś tam nakładek, fu, nakładek, zatyczek. Co robisz, Edyta?
No czekam, żeby kulka nie wyszła na, na drogę. Bo ona wchodzi na drogę, nie patrzy.
Zatyczek, coś tam testował i nic mu nie podchodziło. Ale szukał dalej i znalazł złote, no. Jest na to jakaś tam odpowiedź. Zobaczymy, co, co czas pokaże. Podoba mi się takie levelowanie produktów.
No.
Pilniki teraz trzeba będzie zlevelować jeszcze.
No, można jeszcze ostrzejsze dać. Możemy, możemy troszkę oszukiwać tak jak inni. Niby sprzedawać setkę, a tak naprawdę to będzie osiemdziesiątka. I o, ja mam ostrzejsze od innych <laughs> setki.
No ale to wiesz, krótko, kłamstwo ma krótkie nogi, robisz prosty test, bierzesz sobie suwmiarkę, mierzysz, jaki jest grubość ziarenka, patrzysz sobie, jakim standardem zostało to wykonane, przykładasz i pokazujesz.
Rozumiecie? Naprawdę tak jest. Niektórzy sprzedają pilniki jako stówki, ale ziarnistość jest osiemdziesiąt. I wszyscy mówią, o, oni mają lepsze te pilniki, te, te stówki.
Nie ma takiego prawa, żeby ci nakazało, że są dwie normy, które pokazują ci, jak masz mniej więcej, według jakich się mamy, jakich mamy wyznaczać ziarnistość, czyli granulację ziarenek, które są w pilniku, co ma oznaczać, jaki to jest papier ścierny, w sensie jakie to jest, jakie to ma ścieranie, jak to nazwać?
No. Pilnika. Jakie ostre, jak jest ostre, bo jak jest większe ziarno, to głębsze robi rysy i no i szyb, o, ostrzejsze to jest, szybsze.
O, albo jak ostro, o, bardzo dobrze to. I możesz mieć na przykład pilnik, który normalnie powinien być sześćdziesiątką. A możesz sobie wybrać to ziarno z sześćdziesiątki, da, dać sobie na pilnik i napisać sobie, że to jest pilnik setka. Co to oznacza?
No.
To oznacza to, że klient będzie, kiedy weźmie dwie setki, porówna jednego normalnego sprzedawcy, a drugiego takiego, który sobie cheatuje, to powie, ej, ta setka w tym, w tym oryginalnym jest jakaś kijowa. Ta setka w, no w tym, w tym oryginalnym oznaczeniu.
Oryginalnym? A, u, u jednych jest...
A w tym, tym kto okłamał, to powie, ale to, to jest ostra, a tak naprawdę to jest sześćdziesiątka, czyli jeszcze ostrzejszy.
A no. Osiem... Sześćdziesiątki nawet są. Uuu, sześćdziesiąta to już, to już jak, nie wiem, uu, do drewna sześćdziesiąta chyba.
Możesz sobie zrobić jak chcesz, Edyta. To jest totalnie pojebane.
<laughs> No, bo my tak po prostu, nawet nam to do głowy nie wpada, żeby cheatować klientów, ale inni się nie szczypią.
Kłamstwo ma krótkie nogi, jeżeli tak sobie zrobili, a wątpię, żeby zwykły Kowalski sprawdził to i miał o tym świadomość, bo wystarczy wziąć sobie do ręki suwmiarkę, wiedzieć, jakie wielkości powinny być ziarenka w danym materiale, wydłubać jedno ziarenko, czy tam dziesięć, sobie sprawdzić średnią i ci wyjdzie, czy to jest prawda, czy nieprawda.
Wydłubać, zmierzyć.
Gorzej jak takiego,
No i na nieszczęście niektórych firm Przemek to sprawdził. Firm.
gorzej jak, jak takiego delikwenta nakryjesz, nie?
No. I najgorzej, jak ktoś zrobi test twoich pilników z, in, z takim y, firmą, co troszeczkę cheatuje, nie? Ja, jak ty masz, jak masz ty pilnikiem setką pokonać pilnik y, osiemdziesiąt? No. Ten w bluzie nie. A ja już nie umiem z ciepła, cała mokra jestem, leci ze mnie. Tak jest na Teneryfie, no jednemu będzie zimno, będzie szedł w kurtce. Może nie wiem, tak jest ogólnie, ludzie tak mają. Jednym jest wiecznie zimno, innym jest wiecznie ciepło, no. Proste.
Mi jest źle.
Dlaczego? Zamknij.
Znudziło mi się mieszkać w Teneryfie tak po roku.
Po półtora roku.
Nic tu nie ma, nic tu nie ma ciekawego, Edyta.
No bo w takie miejsce...
Żyjemy jak w jakimś pudełku, kurwa, zbudowanym z zapałek i w środku.
No bo, yy, bo takie miejsce wybrałeś, Santa Cruz, no.
Ja wybrałem takie miejsce? Jo?
No.
To jak, jak ja wybrałem takie? To jest twoje miejsce, gościu.
Ale takie miasto.
Co takie miasto? Przecież ty to wybrałaś.
Ja nie, ja nie chciałam Santa Cruz.
A co chciałaś?
Po prostu Teneryfę, a ty już miasto wybrałeś.
Gdzie ty chciałaś? Nie kumam. Chciałaś zielono, masz zielono, nie? Nie kumam.
Mam zielono, no.
No i co cię, co cię w tej zieleni ra raduje? Bo mnie nic, nie?
Co mnie raduje?
trzydzieści lat, trzydzieści pięć lat żyłem w zieleni w Polsce.
Ciebie nic nie raduje. Ale nie, wcale nie, bo nie cały rok jest zieleń. Kłamiesz. Jeszcze na Śląsku u ciebie. Ile tyś miał też zieleni na placu?
Nic mnie tu nie raduje, to, to nie ma nic ciekawego, to są betonowe miasto.
No to przeprowadźmy się tam, gdzie by było bardziej
Puerta, plaża, ocean, blisko, do, dotyk wody.
sucho, wszystko martwe.
Sama jesteś martwa, Edyta. Albo twój, twoja mentalność jest martwa.
Tam po prostu roślinność jest... Ameno, twoja mentalność jest tutaj martwa, bo nie widzisz plusów.
Nie ma, no gdzie tu jest... Co ci, co ci to zielone daje, które cię otacza? Wytłumacz mi, ja tego nie kumam, nie?
Były takie badania nawet zrobione, że ci, co mieszkają bliżej zieleni, parku, są zdrowsi.
Nie, to, to pomyliłaś badania, jest to tego książka gości, tylko słyszałaś i były ci uszy i powtarzasz głupio.
Czemu nie zamykasz?
No tak.
No tak, no bo kulka potem leci do góry. Ktokolwiek puknie czy coś, to, to kulka już jest...
No to jak ty to trzymasz?
I teraz szukaj mi tej szybki, co tam w środku była.
Szybki?
Tak, była tam nakładka w środku.
A jest wolna jakaś?
Tu była nakładka w środku, teraz szukaj.
Nie ma, nie ma Vincenta.
No, gdzie poleciała? Teraz szukaj, gdzie poleciała.
Kulka, widzisz, chce się, chce się z tobą pobawić i nie idzie.
Co nie idzie, to po prostu uważaj.
Dymy, Edyta, chciałaś dymy na vlogu, to masz.
Jest tam. No podnoś ją teraz.
Ja?
Kto mi to wytrącił piłką?
Piłka.
A kto kopnął piłkę?
Ja kopnąłem.
No to ty podnosisz. Pokaż, czy nie jest ubita.
Szybka się stłukła.
Pokaż to.
Kulki, dawaj go.
Nie, tylko jest fest zakurzona.
Patrz, jak się piesek cieszy, popatrz. Kopniesz go, uważaj. Dawaj go. Dawaj go, kulka. Dawaj go.
Ale ty to za mocno robisz.
Jak mocno. Nie wiem, jak się z kulką bawi. Dawaj go. Dawaj go.
Ja nie nadążę nagrywać. Ej, czekaj. Dobra, demonstruj, jak się z kulką bawi. A ona czeko. O kurde, ma, ma znowu... No nie patrzyłam!
Zezłaś się!
Nie patrzyłam, patrzyłam w podgląd!
Kuli. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz. Patrz teraz, patrz teraz. To był lot, widziałaś?
Kurde, czy ja słyszę, że kulka warczy?
To był lot. Chodź, kuli, chodź. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj. Chodź tu. A już odkryła dywan, już nie będzie chciała iść. To już po zabawie.
No, dywan to jest zawsze dywan. Ona przynajmniej... Czekajcie.
Już po zabawie.
Już po zabawie, bo dywan. Nie widać tego. Kulka, tyś jest pieron mały. Chodź. No, te, bawiłeś się z nią i przestałeś, panoczku. Jak tak można?
No, na dywanie, to jest, na dywanie to jest po zabawie.
Mhm. No to może się bawić na dywanie z nią. Dobra, rozbieram się i lecimy z tym koksem.
Kuli, siema mycha, co tam?
Bardzo fajna y, frezareczka. Jest też czarna jak coś. Bardzo ją lubię i często nią pracuję lewą ręką. I tak mam tu poustawiane, nie? Tu jak pracuję lewą ręką, to sobie zawsze biorę tę frezarkę, żeby tu mi wszystko ładnie no, było zawsze na swoim miejscu. Widzowie, koniec już live'a. Moje pazy tak wyglądają. Są rzeczy do poprawy. Widzę je. O, teraz lepiej widać. Widzę je bardzo dobrze. Jak byłam w łazience i siedziałam, <laughs> siedziałam, to się im przyjrzałam tak normalnie, nie? Bo to w kamerach to ciężko czasami niektóre rzeczy tak zobaczyć, jak, jakby się tak patrzyło na te paznokcie i widzę, Że mogłam te pieczątki naklejać od razu, naklejać, przybijać od razu na wypiłowany paznokieć, bo tutaj tak zrobiłam i wcale nie są złe te linie. Są nawet równe. Bo ta, te warstwy topu strasznie mi przy skórkach, przy sinusach zrobiły takie multki, nie? I tak mnie to dazi. Pączek już czeko. Pączek tu już czeko, chodź. Pączek tu już czeko, żeby do domku iść, tak. Jezus, ja i takie krótkie paznokcie. Jak ja przeżyję w takich, ja już nic nie będę umiała zrobić w nich. Uh. <laughs> Pączek dalej leży.
Gabi, terminamos.
Gabi jeszcze jest?
Gabi, terminamos.
Jestem ciekawa, co Gabi y, myśli o moich pazach. Chodź, kurka, chodź. Chodź, tu się przykleiłaś do tej...
Czemu?
Przemek wymyślił y, konkurs.
Kom.
Ale musisz to... Challenge właściwie. Musisz to y, doprecyzować, Przemek. Musisz to doprecyzować, panoczku. O, ktoś tu posprzątał w tej, w tej dziurze. Co to się stało?
Gabi, terminamos.
Ja nie włączyłam prądu u mnie. Pączek to jest taki...
Tan temprano.
Sí, hoy temprano. ¿Qué piensas sobre mis uñas?
Son las ocho, amigo.
Yo tak szybko. Tengo uñas de... ¿Cómo decir? De, de, de Navidad, más o menos.
De niña. De Navidad.
De invierno.
De invierno.
Ah, ok.
Más de invierno que de Navidad.
Takie zimowe.
Aquí Navidad, Navidad no hay, no hay snow, no hay nieve.
Hay nieve.
No hay nieve.
Dobra, idę wyłączyć ten prąd, bo... O kurde, znowu bym bez, bym bez case'a szła, nie? Rozumiecie to, że znowu bym bez case'a szła? Niektóre rzeczy się po prostu non-stop powtarzają u mnie. Zostawianie case'a. Na przykład prąd wyłączony, więc już jest, czuję się bezpiecznie, nic mi się tu nie włączy. Nieproszone. Dobra. Przyjdzie taki czas, że to posprzątam. Może w tym roku. Nie wiem, co się stało, ale... ¿Qué ha pasado? No funciona? Chyba mu się nie na...
Está cansado, jefe.
<laughs> Zaczyna, zaczyna padać. Troszeczkę. Tam to widać na kałuży. Będzie to widać na kałuży, że troszeczkę zaczyna padać, ale tak troszkę, troszkę.
Este es tu, tu seguro con para el monopatín. Aquí, este es el seguro tuyo.
Sí, sí.
¿Y cómo lo usas? ¿Dónde lo colocas?
¿Cómo lo usas?
¿Dónde lo pones?
Pero tienes que hacerlo, ¿sabes? Más. Más veces, como así.
Ah, sí, sí, sí. Más cerca de mí.
Ya, mi cabeza trabaja.
Voy al gimnasio.
¿Qué?
Voy para el gimnasio.
¿Quieres ir con esto?
Sí, sí, préstamelo.
Agárralo.
<laughs> Ahorita me dejan.
Lo haces como así, ¿cómo lo pueden quitar? ¿Y cómo lo pueden quitar? No pueden.
Ah, ok, ok, ok.
<laughs>
Raz, raz, raz. Czemu się nie połączył? Ej, nie połączył się. Co się to stało? Nie połączył się. Jeszcze raz se to odpala. Widzisz? Nie, nie, nie złączył się.
Bo miga, bo ty coś tu naklikałaś, wiesz.
Jo naklikała. Jo coś naklikała. Dalej się nie łączy. Pamiętaj, to nie steknie no włączyć. Jak za fest poklikosz, to ci się też nie włączy. Chciałam mikrofon włączyć, bo strasznie wieje. Dali nic. Ej, te sweetie też nie jest najgorsze. Powolniej.
Coś tu. Mi to pachnie jakimś chemią.
To trochę jest chemią, no. Wszystko jest chemią. Tyś jest też chemią.
A tak nie jest tak. No co, coś tu to.
To czekaj.
Co to zrobiłeś?
Ej, znowu. Rozłączyłam sobie chyba niechcący ten mikrofon. What happened? A chciałam trochę pogadać, z czego się śmiał Gabriel. Się śmiał, że z Przemka, że mu dał y, żyłkę do, do roweru. Mu dał, żeby sobie przypił hulajnogę, nie? <laughs> I się śmiał. Słyszeliście zresztą. A Przemek mu powiedział, przecież możesz sobie to owinąć na kilka razy i tak przypiąć, nie? I on powiedział, spróbuję, spróbuję. Bo teraz szedł na siłownię. Gabriel, ja bym w sumie też mogła iść, ale nie, nie, jutro dzień nagrywek. Jest ósma. O nie, oh no, nie. Nie. Nie, jeszcze chora jestem, nie, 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 nie. Jezu, to się przewróciło? Nie, nie przewróciło się, tak to zawsze było.
Ten mikrofon jest na powietrzu, on, on się ładuje Edyta słońcem. On patrzy na słońce, słońce patrzy na niego, się grzeją w słoneczku razem, słońce go grzeje, on dostaje energii, wiesz.
Ej, nie spodziewałam się, że ten mikrofon też trzeba ładować, ale ja go tak mało używam, że w sumie mam wyrąbane, nie? <laughs> Nawet jakby się rozładował, to się nic nie stanie, bo zawsze jest ten mikrofon wbudowany tutaj.
Ej, właściwie gdzie my idziemy?
No ja nie wiem, ty jechałeś autem, ja szłam pieszo. Przemek się pyta, gdzie my idziemy. Ja szłam pieszo dzisiaj do studia. Ty zaparkowałeś, to ty musisz wiedzieć, gdzie żeś zaparkował. Musisz, jak chcesz coś powiedzieć, to musisz mi do biustu powiedzieć.
Edyta, co mi zrobisz na kolację?
S- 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 Przemek, a gdzie się podziało? Nie, ja na noc nie jem, nie, ja na noc nie jem.
Mam pauzę teraz.
Pauzę masz. Schudłeś dużo, to możesz mieć. Mogę zrobić warzywa na patelnię. Mogę zrobić z ziemniaczkami, o. Takie coś lżejszego chcesz?
No, oczywiście.
No, a coś potrzebujesz ze sklepu, coś trzeba kupić? A wafelki?
Nie, bo dzisiaj kolka była.
A, to za dużo cukru. Racja, racja, racja. <clears throat> Racja, racja, racja.
Sama kolka ma trzydzieści pięć gramów cukru. Jak, jak wypiłem dwie trzecie, to z dwadzieścia wypiłem.
Nie chcemy się wpędzić w jakąś cukrzycę, nie?
dwadzieścia pięć, a to już jest tak maksymalnie.
No, no, bo żadnego, do ciast- żadnego ciastka do kawy nie piłeś, nie jadłeś.
No nie, już, już długo nie jem.
Więc, no właśnie, zauważyłam.
Mam mniej pryszczy.
Cukier, węglowodany. Tak, tak jest, kochani, tak jest. Nie wiem, co dzisiaj nagrywałam, bo potem y, tak szalałam. Aha, tylko drogę chyba i już potem nic, bo kurczę, y, chciałam wszystko zdążyć porobić przed live'em, a nie zdążyłam, nie? Jeszcze latać do góry cały czas sterylizacja. Tu, tu dezynfekować, tu pakować, tu jeden włączyć, tu potem pilnować, żeby wyciągnąć i drugi wsadzić. Oh, taki dzień zalatany, przez to nic za bardzo sobie nie nagrywałam. No ale... A nie, no na kawie byliśmy z Przemkiem, to chociaż tyle przed pracą e, ponagrywałam. Auta jadą, trzeba uważać. Czekaj, pączek. Czekaj, pączek. Tutaj? O, to nie tak daleko. Mamy autko. Dobra. Żegnam się z wami, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Do zaś.